Od Ciebie zależy, co z tym zrobisz. Czy dopuścisz to do swojego serca? Czy pozwolisz, żeby to zepsuło Twój dzień? Czy pozwolisz, żeby to zniszczyło Twoje dobre samopoczucie? Czy pozwolisz, żeby to niszczyło Twoje poczucie własnej wartości? Czy też, czy podejmiesz decyzję o tym, że słowa, czyny, myśli, uczucia, zachowania drugiego człowieka nie będą miały nad tobą władzy, ponieważ ty nie pozwalasz na to. Wiesz dlaczego? <laughs> Dlatego, że ty jesteś dyrektorem swojego życia. To jest bardzo proste. Zrozumiałam to dawno temu i ułatwiło mi to ogromnie życie. W taki sposób, że przestałam być zależna od tego, co robią inni ludzie i przestałam uzależniać moje życie, moje samopoczucie, moje szczęście od tego, co robią inni, nawet jeżeli, jak mi się wydawało, jest to zachowanie czy działanie wymierzone przeciwko mnie. I chciałabym najpierw wyjaśnić, dlaczego to jest ważne i dlaczego ja jestem dyrektorem mojego życia i dlaczego tak bardzo podkreślam, że ja nie pozwalam, ja podejmuję decyzje, ja zarządzam moimi emocjami, że ja, ja, ja. To nie znaczy, że jestem ważniejsza niż inni ludzie. Wcale nie. To tylko znaczy tyle, że ja jestem ważna dla siebie. Jestem ważna dla siebie. Jestem moim przyjacielem i ponieważ jestem moim przyjacielem i jestem ważna dla siebie, to dbam o to, żeby moje emocje, moje myśli były zdrowe, żeby moje samopoczucie było dobre. I dlatego właśnie nie zgadzam się na to, żeby ktokolwiek to moje dobre samopoczucie zepsuł. I znów nie chodzi o to, żeby nie słyszeć nikogo, nie widzieć niczego, beztrosko podchodzić do wszystkich spraw w życiu, bo to byłoby bez sensu, to tylko utrudniałoby mi życie, a nie ułatwiało, a moim celem jest to, żeby łatwo zarządzać moim życiem i moim czasem i realizować moje cele. I znów nie dlatego, że jestem ważniejsza od innych, i nie dlatego, że przekładam moje cele na cele innych ludzi. Wcale nie. One są równie ważne. Tylko tyle, że równie ważne. Ale to, w jaki sposób działają moje emocje i czy ja jestem zależna od innych osób w tym, co czuję i jak się czuję, czy nie, to jest sprawa, którą ja ze sobą muszę ułożyć w taki sposób, żeby czuć się z tym dobrze. I teraz odpowiedz mi na jedno proste pytanie. Załóżmy, że ktoś, może dla ułatwienia tego przykładu, załóżmy, że jesteś w związku, albo na przykład, że mieszkasz z rodzicami, czyli jesteś z jakimiś osobami w bliskiej relacji. I teraz twój chłopak, albo twój mąż, albo twoja mama, albo twój tata, albo twoja siostra, albo twój brat są zniecierpliwieni, są rozwścieczeni, są wnerwieni, zachowują się wobec ciebie w sposób, który określasz jako niesprawiedliwie krzywdzący. Na przykład obiecali, że coś zrobią, a potem krzyczą na ciebie, że niepotrzebnie się czepiasz, że niepotrzebnie oczekujesz tego od nich, że zawsze jesteś ze wszystkiego niezadowolona, więc okazują ci swój gniew, okazują ci swoją irytację, trzaskają na ciebie drzwiami, wychodzą z domu, nie tłumacząc się. Zachowują się w sposób, który uważasz, że rani twoje uczucia. I teraz możesz w tej sytuacji zrobić dwie rzeczy. Albo pozwolisz, żeby oni mieli kontrolę nad twoim życiem, czyli ich gniew weźmiesz do siebie, dopuścisz go do swojego serca i pozwolisz, żeby zepsuł twoje samopoczucie, zepsuł twoje poczucie własnej wartości, zniszczył twój dzień, dlatego że zobacz, ten ktoś, kto uniósł się gniewem, niezależnie od tego, czy sprawiedliwym, czy niesprawiedliwym, czy miał rację, czy nie miał racji, zostawmy to. Albo nawet załóżmy, że on nie miał racji, że zachował się niesprawiedliwie, nieuczciwie, nie fair, że zachował się po prostu tak, jak nie powinien był się zachować z twojego punktu widzenia. I teraz, i znów, masz dwa wyjścia z tej sytuacji. Możesz pozwolić, żeby to ci totalnie zepsuło cały dzień, nie tylko ten jeden dzień, dlatego że oczywiście w momencie, kiedy to się staje, ty to wszystko bierzesz na siebie, dopuszczasz to do twojego serca, to wpada w ciebie jak taka wielka kula ołowiu, który cię pali od środka.
I będziesz o tym myśleć, będziesz to rozważać ze wszystkich stron, oglądać i mówić, rozmyślać o tym, jak bardzo cię to zraniło, jak on mógł to zrobić, co on powinien był zrobić, że ty byś nigdy nie zachowała się w taki sposób. I zobacz, on już to dawno zrobił, wyszedł trzaskając drzwiami, jest w zupełnie innym miejscu, robi coś zupełnie innego, a jego gniew wciąż jest z tobą. Dlaczego? Nie dlatego, że on ci ten gniew zostawił. Dlatego, że ty go wzięłaś i ty się go trzymasz. Trzymasz się go, bo cały czas o nim myślisz. O tym, co on zrobił, jak bardzo cię zranił, że ty jesteś ofiarą, że to jest niesprawiedliwe, że czujesz się skrzywdzona, że czujesz się smutna, że czujesz się nieszczęśliwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc możesz oczywiście <laughs> zachować się w taki sposób i zepsuć sobie nie tylko ten dzień, ale zapewne również następne dni. Nie będziesz pewnie mogła spać, bo będziesz się zastanawiała, jak on mógł się tak zachować. Jak w ogóle można być takim człowiekiem? Jak bardzo tobie jest przykro, jak bardzo on zranił twoje uczucia. Możesz tak robić przez całą noc, możesz tak robić przez następny dzień. Obudzisz się rano, nie będziesz miała na nic ochoty, będziesz rozgoryczona, będziesz zmęczona, będziesz smutna. Szczególnie, że nie mogłaś w nocy spać, rozmyślając o tym, więc nie będziesz mogła się za nic zabrać. Jeszcze będziesz miała pretensje do siebie, że się tak bardzo tym przejmujesz. Tak? Można też inaczej. I do tego Cię namawiam. I to jest to, co odkryłam dla siebie i korzystam z tej umiejętności na co dzień. I specjalnie włożyłam dzisiaj czerwoną sukienkę, żeby Ci o tym opowiedzieć, dlatego że czerwony kolor jest kolorem mocy, władzy i potęgi. Nie takiej, którą ktoś mi daje, tylko takiej, którą ja biorę sobie sama. Biorę ją i trzymam. I nie pozwolę, żeby ktokolwiek zepsuł mi dzień. W jakikolwiek sposób. Może ktoś zachować się wobec mnie niegrzecznie, powiedzieć rzeczy w gniewie, w zdenerwowaniu, może trzasnąć na mnie drzwiami, może nie odbierać telefonów, może zrobić cokolwiek takiego, co kiedyś wyprowadziłoby mnie z równowagi <laughs> i co wpadłoby do mojego serca jak ta wielka ołowiana kula i przytłoczyłoby mnie do ziemi tak, że przez następnych kilka dni w ogóle nie byłabym sobą, nie wiedziałabym, co mam ze sobą zrobić, bo byłabym tak bardzo smutna i rozbita i zestresowana i nieszczęśliwa i tak dalej. A teraz mówię, o nie, o nie.
Moje życie jest dla mnie ważne. To, jak się czuję, jest dla mnie ważne. Z przyjaźni dla siebie i dlatego, że siebie lubię i dlatego, że siebie szanuję. Szanuję moje samopoczucie, szanuję moje zdrowie, szanuję mój czas, szanuję moje myśli, szanuję moje serce. Więc po co miałabym obciążać moje myśli, moje serce, mój umysł, moją pamięć, moje ciało tym, że ktoś stracił panowanie nad sobą i zrobił coś takiego, co mi się nie podoba. Do mnie należy wybór. Czy przejmę się tym, czy wezmę to do siebie i czy będę próbowała zmieniać tego kogoś, zarzucać mu coś, udowodnić mu, że on nie miał racji, czy ona, i martwić się tym, że on albo ona taki jest i jak mnie to zabolało. Mogę to zrobić, ale moim wyborem jest nie robić tego, tylko powiedzieć, ten ktoś, załóżmy, że to był on, stracił panowanie nad sobą, to jego sprawa, że stracił panowanie nad sobą. Widać, ma ze sobą jakieś niepozałatwiane sprawy i dlatego nie jest w stanie panować nad sobą, tylko jest wytrącony z równowagi. I teraz, kiedy on jest wytrącony z równowagi, to zachowuje się w sposób, który też dotyka mojej rzeczywistości, ale to, czy ja poddam się temu i czy pozwolę, żeby to zniszczyło moją rzeczywistość, to zależy ode mnie, a nie od niego. Niezależnie od tego, co on powie, czy zrobi, niezależnie od tego, co ona powie, czy zrobi, to do mnie należy decyzja, czy to mnie zniszczy, czy nie. To do mnie należy decyzja, czy pozwolę, żeby to mnie obciążyło i przytłoczyło, zepsuło mi życie, samopoczucie, odebrało mi mój czas, zestresowało mnie, przez co odbierze mi też zdrowie, czy też ja się na to nie zgodzę. I ja się na to nie zgadzam. I namawiam Cię do tego samego. Wiesz, dlaczego się nie zgadzam? <laughs> Nie zgadzam się na to, dlatego że ja jestem dyrektorem mojego życia. I nie chcę, żeby ktoś, żeby czyjś gniew, albo czyjeś niezadowolenie, albo czyjeś pretensje, albo czyjś brak równowagi miało wpływ na moje poczucie harmonii, wewnętrznej równowagi, na moje samopoczucie i na moją siłę. Po prostu się na to nie zgadzam. Czyli kiedy dzieje się coś takiego, kiedy ktoś zachowuje się w taki sposób, traci panowanie nad sobą, rzuca mi kilka zdenerwowanych słów, albo odwraca się do mnie, nie chce mnie słuchać, albo są takie sytuacje, to ja wtedy myślę, to co on robi, czy to co ona robi, to jest jego lub jej sprawą. Do mnie należy decyzja, czy to zepsuje mi samopoczucie, czy nie. Czy odbiorę to jako coś, co jest osobiście przeciwko mnie skierowane, czy też nie. Dlatego, że ten, kto traci panowanie nad sobą, nie robi tego specjalnie po to, żeby mnie zranić, skrzywdzić, dotknąć, tylko robi to dlatego, że nie panuje nad swoimi emocjami i wyładowuje się na pierwszej osobie, która będzie blisko, a akurat ja byłam taką osobą, która akurat znalazła się gdzieś w pobliżu, więc... Ale to nawet nieistotne, bo nawet gdyby to było skierowane przeciwko mnie, to wciąż wybór należy do mnie. Czy biorę to do siebie, czy pozwalam, czy w pewien sposób połykam to i zatrzymuję w sobie i potem przez następne dni pozwalam, żeby to rządziło moim życiem, czy nie. I otóż mówię Ci, że nie i że nie trzeba zgadzać się na to. I nie chodzi o to, żeby walczyć. Absolutnie nie, dlatego że jeżeli zaczniesz walczyć i zarzucać jemu coś, czyli jeżeli ty tracisz panowanie nad sobą i zarzucasz jemu albo jej coś w złości, to zachowujesz się dokładnie tak samo jak on albo ona, czyli robisz dokładnie to samo, co wywołało twój ból, twoje cierpienie, twoją krzywdę i teraz odpłacasz mu tym samym. W ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nie dopuścić tego do siebie w taki sposób, żeby to zraniło moje wewnętrzne ja. Dlatego, że to ja opiekuję się moim wewnętrznym ja i ja nie zgadzam się na to, żeby ktoś miał na to niszczycielski wpływ. Więc po prostu mówię, nikt i nic nie jest w stanie mnie złamać. Ja jestem dyrektorem mojego życia. Dlatego noszę czerwoną sukienkę.
dzisiaj, kiedy to mówię, żeby zachęcić Cię do tego, żeby wziąć pełną odpowiedzialność za swoje życie. A jeżeli uważasz, że może Ci się zdarzyć zapomnieć, to włóż coś czerwonego. Cokolwiek, to może być coś, czego nie widać. <laughs> Na przykład czerwone skarpetki albo coś jeszcze bardziej ukrytego. I tylko Ty będziesz wiedziała o tym, że nosisz na sobie symbol Twojej wewnętrznej mocy. Tylko Ty będziesz wiedziała o tym, że nosisz na sobie symbol swojej wielkiej władzy nad Twoim własnym życiem, nad Twoimi emocjami, nad Twoją duszą, nad Twoim sercem. I za każdym razem, kiedy przypomnisz sobie o tym, że masz na sobie coś czerwonego, powiedz: ja jestem dyrektorem mojego życia. Nikt i nic nie jest w stanie mnie złamać. To ja decyduję o tym, jakie mam samopoczucie, jak się czuję, co dopuszczam do mojego wnętrza, a co po prostu zostawiam na zewnątrz, nie zajmując się tym dłużej. To, że ktoś ma zły dzień, to, że ktoś wstał lewą nogą, to, że ktoś jest zestresowany i mówi rzeczy albo robi rzeczy, które w jakiś sposób mogą być skierowane przeciwko mnie, na przykład robi mi jakiś nieprawdziwy zarzut albo jest rozzłoszczony na coś, co ja robię, chociaż nie robię nic takiego, co miałoby go celowo rozzłościć. Więc niezależnie od tego, w jakim humorze <laughs> jest drugi człowiek, albo w jakim stanie akurat jest jego wewnętrzna równowaga, to jest coś, co mnie nie dotyczy, to dotyczy jego. I niezależnie od tego, co on mówi albo robi, ja nie zgadzam się, żeby to stanowiło część mojej rzeczywistości, ponieważ ja jestem dyrektorem mojego życia. Ja jestem odpowiedzialna za to, jak się czuję. I to ja decyduję o tym, Co dopuszczam do mojego serca, co dopuszczam do moich myśli i czym będę się zajmować przez następne godziny i następne dni. I z całą pewnością nie zamierzam zajmować się tym, co ktoś powiedział albo coś zrobił, co było skierowane przeciwko mnie, dlatego że to, co ktoś powiedział albo co ktoś zrobił, zostawiam z tym kimś. A ja zajmuję się rzeczami, które są ważne dla mnie i które w jakiś sposób konstruktywnie przyczyniają się do budowania mojej rzeczywistości i mojego życia. Włóż coś czerwonego, nawet coś, czego nie widać. I pamiętaj, że za każdym razem, kiedy przypomnisz sobie o tym, że masz na sobie symbol swojej własnej władzy, przypomnij sobie, że to ty jesteś dyrektorem swojego życia i to ty decydujesz o tym, jak się czujesz. Nie oddawaj kontroli nad twoimi emocjami nikomu innemu. I powiedz razem ze mną: ja jestem dyrektorem mojego życia. To ja jestem odpowiedzialna za moje samopoczucie, za moje emocje. I ja nie zgadzam się na to, żeby ktokolwiek zepsuł mi dzień, zepsuł mi humor, zepsuł mi samopoczucie albo zamącił w moich myślach. Dlatego, że ja jestem dyrektorem mojego życia.